Jak ja wstaję ciut świt, matka mnie do chleba oluje. Łaja taka spsiąca. Roz, to nawet jakem krowy dojęła, to łocy mi się powlokły. I tak na sianie mi się dobrze spało, ze się obudziłam, jak krowa ryknęła. Nie drzyj mordy, gadom, daj się wyspać. Potem świnie oporządzą. Roz, to ja nawet na knorze jeździłam, tyle ze w połozie drogi zleciałam. Potem to ni tak we łbzie suniało, ze ojca z matko pomyliłam. Kurom też jajka podbzierać muszę. Nie lubię tego robić, bo się boję. Kiedyś to mnie kur tak dziobną, że ze dwa niedziele chodziłam kulawa. Za gęsiani to mój brat Franek chodzi. No ale zabacełam posiedzieć. Jestem Stefka. Ojca wołają Franek, ła matka je Cesia. Przed dziecerzo je kłusne, matka mnie nazad pokrowy wysyłają. No to wstaję i idę. Na paśniku je tor z przeszkodami. Idę i tylo placki krozie łoniją. Do szkoły to nie chodzę, bo nie mam czasu. Jakem raz uciekła, żeby się uczyć, to ojciec ni tak żeniakiem dał na żyć, że ni się odechciało. Miał chłop rację. W gospodarce samo się nie zrobi, ła darmo jeść nie dają.